Walczę z wielkimi tego świata. Im zabieram, a oddaję biedniejszym. Czyli także tobie. W internecie tropię złodziei, morderców i pedofilów i podaję ich policji na talerzu. Chyba fajny ze mnie gość. Co myślisz?
What I'm about to tell you is top secret.
Na pewno słyszeliście o teorii, że całym światem rządzi mała, ale bardzo bogata grupa ludzi. Elliot, główny bohater serialu Mr. Robot, nie tylko o niej słyszał, ale wie, że tak jest. W końcu pracuje dla wielkiej korporacji, którą chroni przed atakami hakerów. Sam jest programistą, specjalistą do spraw bezpieczeństwa. Przypomina trochę współczesnego Robin Hooda i to nie dlatego, że często nosi kaptur.
Who did this?
Bo Elliot chciałby, żeby i biedni, i bogaci mieli po tyle samo i nikt nikomu niczego nie zazdrościł. Lubię narkotyki i lubię seks. Im więcej, tym lepiej. Cierpię na zaburzenia umysłu, mam fobię i ataki lęku. A poza tym właśnie włamałem się na twojego Face'a, Twittera i maila. I co teraz powiesz?
Oh, hi.
Elliot nienawidzi swojego pracodawcy i za wszelką cenę będzie chciał zniszczyć korporację, dla której pracuje. Nie sam, bo będzie współpracował z grupą hakerów, którzy zauważyli jego geniusz.
This is about last night.
Bohater stawia czoło zepsutym prezesom i biznesmenom, ale sam grzebie w komputerach swoich najbliższych.
I should have gone to Angela's birthday party. Instead, I went to
Jest aspołeczny i wyizolowany, ale i tak będziecie mu kibicować. Serial Mr. Robot do zobaczenia już w lipcu na Canal Plus w INEA.